Dwa cylindry wybrały się tym razem na giełdę samochodową. Ale uwaga, to nie jest zwykła giełda.
Pomysł urodził się w redakcji Classic Auto, jak w dobie internetu i wszystkich ogłoszeń, które mają miejsce i samochody są sprzedawane w internecie, powstał taki pomysł i taka inicjatywa, żeby wrócić do tego, co było, czyli do tego, żeby powstała giełda, na której kupuje i sprzedaje się samochody i inne rzeczy, gadżety z taką nowoczesną, z taką, jak ja to mówię, innowacyjną siłą, bo u nas na giełdzie samochodowej Classic Auto Market mamy podnośnik na zewnątrz, gdzie mamy rzeczoznawcę, mamy fachowców, gdzie możesz od razu kupić samochód. Po raz pierwszy z nami jest Nestbank, który może udzielić Tobie kredytu na zakup pojazdu albo na jego renowację. No i tak, sami jak widzicie, no Maciej, dużo się dzieje, co? Dużo się dzieje. Mamy ponad 100 wystawców, około 250 miejsc wystawionych tylko i wyłącznie na sprzedaż. Jakby jesteśmy jedynym wydarzeniem w Polsce, gdzie przychodzisz, kupuje się i się sprzedaje.
A skąd miłość do klasyków?
Nie wiem. Miłość się bierze znikąd. Prawdziwa miłość się bierze znikąd.
70 rok, ostatni rok produkcji tego samochodu. Ostatni rok produkcji tego samochodu. Bo samochód był przez 52 lata w jednej rodzinie w Niemczech, sprzedany w 70 roku w Düsseldorfie i do 2022 w jednej rodzinie właśnie, która zebrała stos dokumentów do tego samochodu.
Piękne Z. Z, uwaga, jeszcze Datsuna. Do 1986 roku samochody eksportowane przez Nissana nosiły nazwę Datsun. A piękne coupé w wersji Z były najbardziej sportowe. Te Zetki miały silnik o pojemności 2400, który rozwijał całe 150 koni. Koncepcja sportowego Opla GT sięga roku 62, kiedy to powstał plan stworzenia auta sportowego. Najsłabsze wersje miały raptem 1100 i 68 koni. A Bulik był zawsze marzeniem dla podróżników. Taki Bulik to kawalerka na kołach.
Przepiękna targa stała zaraz obok dużego Fiata w pick-upie. To piękne auto to Karmann Ghia, którego konstrukcja bazowała na Garbusie i napędzane było słynnym silnikiem Boxer o pojemności 1600. A Karmann stał koło BM-ki, do której mam ogromny sentyment. I o ile właściciele BM-ek bardzo często dla szpanów nakleją sobie literkę M, to ta jest oryginalnie M-Power. A te Matchboxy leżały koło pięknego Maserati. O tyle nietypowego, że quattroporte, czyli czterodrzwiowego. A zaraz za tymi rowerami powrót do przyszłości, czyli kultowy DeLorean, czyli słynny motoryzacyjny kundel, silnik Peugeot Renault Volvo, zawieszenie od Lotusa, a wszystko produkowane na przedmieściach Belfastu w Irlandii. A tu nie wiem, co mnie bardziej cieszy, piękna 2CV czy Coca-Cola. Piękny Land Cruiser dzięki swojej historii zyskał przydomek Bush Taxi. Model BJ42 napędzany był silnikiem diesla o pojemności 3 litrów. A tak miał wyglądać polski samochód dla mas, produkowany przez zakłady WSK w Mielcu. Obok piękne, klasyczne Ferrari 308, znacznie mniej dla mas. Klasyczna Coretta C4 z silnikiem 5700 V8. Do ekstraklasy należy na pewno takie ładne klasyczne Porsche. A zwłaszcza model 356 Carrera i było to pierwsze seryjne Porsche. Ten projekt Ferdynanda Porsche stał dumnie koło amerykańskiego Mustanga. Dla wielbicieli niemieckiej techniki musiały się pojawić oczywiście Mercedesy. Nadwozie W124 w wersji coupé, dodatkowo w wersji AMG.
Zaraz za kolekcją rejestracji piękna 240. To podobno najbezpieczniejszy samochód na świecie. Taki niebieski Spitfire wzrusza. Na spotkaniu weteranów taka syrenka może z dumą stać nawet koło Spitfire'a. W rzadkiej wersji pick-up stała zaraz koło Mercedesa i pięknego Aston Martina. Luksusowy sportowy Aston zaraz obok 500 w wersji Abarth. A ja, jak zwykle na spotkaniu weteranów, wzruszyłem się do łez.